Piotrze, o bezpieczeństwie rozmawialiśmy, teraz chcielibyśmy zajrzeć do środka i pokazać, co tam w BBH drzemie.
Tak, budowa i bezpieczeństwo, bo to się ze sobą łączy jedno z drugim. Cóż, jak widzisz, stoimy przed otwartym magazynem. To, co się rzuca tutaj w oczy. Moduły bateryjne, BMS połączone, wiadomo, po stronie prądowej połączone komunikacyjnie. To wszystko przychodzi z fabryki złożone. I to jest pierwszy element bezpieczeństwa. Nie ma miejsca na błąd instalatora, bo instalator zastaje taki widok, jak my teraz przy działającym urządzeniu. Technologia ogniw, o której powiemy sobie zaraz, no a poza tym systemy zabezpieczenia. Sama szafa ma systemy bezpieczeństwa, czujniki na poziomie szafy, jak i różne pomiar różnych parametrów na poziomie samych modułów bateryjnych. Więc na poziomie samej szafy mamy tak, mamy czujnik zalania, mamy czujnik gazów palnych, mamy czujnik dymu, mamy czujnik otwarcia drzwi szafy, który zresztą zaraz zacznie wyć. Mamy jeszcze jakieś 3 minuty przy otwartych drzwiach. Mamy właśnie, zacznie wyć, mamy tutaj syrenę, no i oprócz tego mamy jeszcze w tym miejscu puszkę aerozolu gaszącego. Co się dzieje po kolei? Po co nam te czujniki? Cóż, czujniki dostarczają informacji. Kiedy mamy informację, możemy podjąć jakąś akcję, jakieś działanie. Może być tak, że parametr jest przekroczony, ale nie w stopniu krytycznym, wtedy jest tylko informacja, wyskakuje powiadomienie, trzeba skontrolować magazyn. Jeżeli któryś z parametrów jest przekroczony za bardzo, raczej po stronie parametrów elektrycznych działają automatyczne rozłączniki. Automatyczny rozłącznik obwodu wysokiego napięcia po stronie DC, wyłącznik PCS-a czy wyłącznik szafy. Bo z jednej strony mamy te czujniki, o których mówiłem, z drugiej strony w każdym module mamy, co oczywiste, pomiar napięcia, natężenia prądu, rezystancji wewnętrznej ogniw, no i pomiar temperatury w trzech miejscach w każdym jednym module, więc na poziomie całej szafy mamy kilkadziesiąt różnych czujników temperatury. Więc to jest zawsze pierwsza akcja, czyli rozłączniki, które działają automatycznie. Wyłącznik główny szafy, rozłącznik wysokiego napięcia. To jest zawsze pierwszy krok. Drugim krokiem, czyli jeżeli szafa faktycznie wykryłaby pożar, działa to, czyli puszka aerozolu gaszącego, to jest Novec 1230 produkcji 3M, co dosyć ważne, on działa w taki sposób, że po rozproszeniu się odcina całkowicie dopływ tlenu. Sama szafa jest urządzeniem szczelnym, więc w momencie, kiedy on odetnie dopływ tlenu, skutecznie uniemożliwia rozprzestrzenianie się pożaru. Nawet jeśli z jakiegoś powodu to urządzenie gaśnicze by nie zadziałało, nadal nie jesteśmy na straconej pozycji, bo sama szafa, przegrody Boki drzwi. To ma zapewnić trwałość, odporność na ogień przez półtorej godziny. Przez półtorej godziny ten ogień będzie w zarodku, nie rozprzestrzeni się na inne szafy, więc można się czuć bezpiecznie. Później mamy jeszcze tak zwaną ostatnią deskę ratunku. Po prostu tam od tyłu jest podłączenie na wąż strażacki, z którego również można skorzystać.
Okej, też widzieliśmy przed nagrywką każdą, że tak powiem, baterię możemy sobie zweryfikować, sprawdzić jej, że tak powiem, żywotność, tak, wszelkie parametry. Mamy wgląd w to, tak?
Dokładnie tak. Mamy w to wgląd. To są moduły bateryjne naszej produkcji HR140. Jeden taki moduł bateryjny to jest 14,3 kWh. Mamy możliwość bardzo dokładnej diagnozy czy wglądu do tych modułów, ponieważ każdy z nich, o ile tutaj mamy BMS-a, urządzenie znane, spinające w całość system bateryjny, to każdy z modułów bateryjnych ma wbudowany w siebie system, urządzenie BMB i to właśnie ono zapewnia podgląd i kontrolę parametrów na poziomie każdego jednego modułu bateryjnego. Dzięki temu mamy pełny ogląd sytuacji, po prostu można się czuć spokojnie.
Okej, Piotrze, czysto teoretycznie jeden z tych modułów ulega awarii. Czy możemy to wymienić? Ja już widzę, że możemy, ale jakbyś mógł powiedzieć.
Tak, dokładnie. Urządzenie jest skonstruowane tak, żeby można było w łatwy, szybki sposób przywrócić je do sprawności. Urządzenie całe 215 kWh, każdy moduł bateryjny 14,3 kWh. Wykręcamy 4 śruby, bierzemy 4 silnych chłopa, bo to waży jednak 115 kg. Odłączamy przewody prądowe, komunikacyjne, jedno wysuwamy, drugie wsuwamy. Więc jest to proste, ale w rzeczywistości nie jest to twoje zmartwienie, tylko naszego serwisu. No bo zadania serwisowe oczywiście realizuje serwis.
Okej, a jakbyśmy mogli też trochę o serwisie porozmawiać, jakiego akcji serwisowych to wymaga, czy to są jakieś koszty dla klienta końcowego?
Bardzo dobre pytanie. W przypadku tych konkretnie urządzeń, magazynów energii przemysłowych, wymagamy corocznego przeglądu takich urządzeń. Taki przegląd możemy przeprowadzić my jako producent za dodatkową opłatą, ale może to również wykonać instalator po tym, jak przejdzie u nas odpowiednią certyfikację. No i to jest ścieżka polecana. Instalator zainstalował to urządzenie, więc później może co roku o to urządzenie dbać.
Kolejna kwestia, widać wiatraki, więc całość jest chłodzona. Wspominałeś też, że u góry mamy przemysłową pompę ciepła.
Dokładnie tak, zgadza się. Jako SolaX produkujemy dwie wersje sieciowych magazynów energii. Mamy wersję chłodzoną cieczą. Tutaj dzisiaj jest zainstalowana wersja chłodzona powietrzem. Ta górna część to jest właśnie przemysłowej klasy pompa ciepła powietrze-powietrze.
W środku mamy wymiennik, a więc powietrze jest chłodzone czy też ogrzewane do optymalnej temperatury. Jako że rozwiązanie jest chłodzone powietrzem, to konstrukcja tych modułów wygląda tak, że cele bateryjne są zainstalowane z odstępami pomiędzy sobą. Z tyłu mamy wymiennik, z tyłu mamy zimne lub ciepłe powietrze i każdy moduł bateryjny ma z przodu wentylator, który zapewnia bardzo dobrą, sprawną cyrkulację tego powietrza. Dzięki czemu temperatura ogniw jest po prostu wyrównana.